O, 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 o.
A kto ci kazał
Co?
grać?
Gram z kolegą.
Ale kto ci kazał grać?
No co, nie mogę?
No ja to kazała, to nie możesz grać.
Czemu?
No tak mama
Ja cię... No co koniec, no babcia!
Co babcia? Ja wiem, że nie masz grać.
Ja co chcę pograć.
Nie.
Bo dzisiaj w ogóle z kolegą nie grałem.
Nic nie szkodzi. Jak masz szlaban, to masz szlaban.
Nie mam szlabanu.
A czemu nie masz?
No bo nie mam szlabanu.
Ale babcia wie, że masz.
Ale babcia, nie mam szlabanu.
To ubierz bluzę i zapytaj się mamy, albo zadzwoń do mamy, bo mama ma przy sobie telefon, czy możesz grać, ale przy mnie. Proszę bardzo. Inaczej będziesz mógł. A jak nie, to wyłączysz. Dalej.
No nie będę teraz dzwonił do mamy, bo mama ma klientkę.
Nic nie szkodzi.
To sama sobie zadzwoń.
A co ja?
Bo...
O, widzowie, widzowie.
Mandando passinho pra lá e pra cá, jogadinha do Paquetá. Jogadinha do Paquetá. Mandando passinho pra lá e pra cá, jogadinha do Paquetá. Jogadinha do Paquetá. Mandando passinho pra lá e pra cá, jogadinha do Paquetá.
Halo?
Halo?
Znalazłeś już ten kanał?
Daj tego. No nie, bo chłopie, jest taki milion kanałów, nazwij się inaczej, nie wiem.
Kostek.
Jezu!
Kostek LIVE taki pad jest. Takie czarne tło.
Ja wiem tylko, że my... Jest za dużo takich kanałów, koniec kropka, dawaj na Battle Royale i o tym, że Maciuś nie będę gadał.
Dobra, wysłać ci screena, bo widzę, że ty mi nie wierzysz.
Ja pierd... Widziałem na TikToku, że masz live'y, ale jest za dużo kanałów. Kostek jest taki z 20 milionów, więc się nazwij normalnie, proszę. Inaczej się nazwij, bo mnie coś zaraz szlak trafi.
Serio? Szlak ci trafi?
Mhm.
Nie widziałem.
Dobra, dawaj Battle Royale, bo DMZ, no dawaj, dawaj, dawaj.
Posaż.
Ja pierdolę. Czekaj.
No!
Muszę coś zmienić.
Mam. Kostek. Kostek LIVE.
Ja pierdolę, kurwa, czekaj. Bo to jest twój kanał, dlatego go od razu widzisz.
3 subskrybentów mam.
O, widzę.
Takie kolorowe? To kliknij na to i jest takie na żywo.
Ale...
Masz na żywo. To kliknij na to i jest takie na żywo.
No mam.
Masz na żywo. A weź coś powiedz. Kliknij na to i jest takie na żywo.
Ty, poczekaj, bo jest... Echo! Ty, poczekaj, bo jest... O ja pierdolę.
Dobra, weź to tam wycisz u ciebie na telefonie.
No. Subskrybuj, daddy. Jedna osoba dopiero oglądania, zajebiście.
No. Ej, napisz coś na... Ale chłopie, najfajniejsze jest to, że cię słychać, nie?
Like zero.
Napiszę och daddy.
Czekaj, gdzie się to pisze?
Och daddy. No, na czacie. Napisałem och daddy.
Ale jak na czacie? A jak na czacie się wchodzi?
Jak masz taki ten, nie? To masz czat na żywo.
Jak masz taki ten, nie? To masz czat na żywo.
Czekaj, to jest dzwoneczek. Dobra, nie wiem. Aha, czekaj, już chyba wiem, czekaj. Ja... Geju niemy ty.
Właśnie nie wiesz.
Nie no, nie wiem, nie.
O kurde.
Gejostwo jakieś. Nie chcę tego zapisywać, bo jak to matka zobaczy ten cały live, to mnie zabije. O. No nie wiem, nie.
A co zobaczy?
Dobra. No, teraz. Że jestem na live, bo nie mogę być na live nigdy, ale dobra.
Dobra, ja sobie wyciszam.
To my gramy w DMZ, czy...
W DMZ gramy. Zrób sobie lepszą jakość, że ci...
I potem w Potem w Battle Royale!
Nie, bo ja będę grał na myszce. No. Będę grał na myszce, ready.
A czemu nie... Ale czemu nie ten? Czemu nie będziesz mógł?
A w sensie, że czego nie będę mógł?
Co nie będziesz mógł?
Ja. Ty nie wiesz, o co mi chodzi.
Dobra, daj ready.
To poczekaj. Najpierw... Będziesz cierpliwy? Klawiatura i mysz. Tutaj robię na... Mysz. Tak.
Ej, para tu nu baila, baila ara.
Tak. Almazrach czy Ashika Island? Almazrach czy Ashika Island?
Asika!
Okej.
Potwierdź mi wyposażenie, to moja broń, potwierdź. No i w gotowości!
<laughs>
Tylko na tym live jest malutkie opóźnienie, jak zwykle na każdym live'ie.
No tak samo jest na TikToku. A co ty myślisz, że nie będzie, że będzie zero opóźnień?
No. No wiem!
<laughs> Musi się tak drzeć. Cię słuchać na tym live'ie.
Rozładował mi się ten pad.
Dwie osoby są, dwie osoby są, dwie osoby są, dwie osoby są.
O, czekaj, będę musiał ładować pada.
Ej, kto jest na live jeszcze? Ty jesteś na live? Włącz na chwilę ładowarkę. Nie, nie, jesteś na live?
Witamy w DMZ. Przeszukajcie teren, zbierajcie dane wywiadu i
Chłopie. GG. Czekaj, bo ja iść nie mogę. Co? No dobra, nie zesraj się. Ja gram na klawiaturze, nie? Stój! Chodź, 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 chodź za mną, chodź za mną. Tu masz typa do Sing Sing. Lecimy, daddy. Dolares, miliones. Oddam ci cojones. Idę na górę, idę na górę, idę na górę.
W sektorze rośnie aktywność wroga.
Legendarna skrzynka.
Miejcie oczy szeroko otwarte.
A! Kurde, kucaj! A, ja ginę.
Mina kasetowa podłożona.
No, nic ciekawego.
Ostrożnie, wróg ma oko na ten sejf. Spodziewajcie się silnego oporu.
Co ty robisz?
Ultra 1, tu dowodzenie, wrogi BSP aktywny.
Au. O Boże. Ustawienia. O, o! Co jest? Oh, daddy. A prawdziwy typ. Super!
Dobra, gramy teraz Battle Royale. No Battle Royale i nie marudź. Znaczy od nowa czwórki. Chłopie! Start, start, startu, start. Włącz tą ładowarkę, bo ja cię w ogóle nie słyszę.
Muszę zrestartować Call of Duty, bo masz małego. Ile jest osób?
Jedna, czyli ja. Co cię wywaliło? Ja ci muszę zaprosić.
Dobra. Dobra, lecimy tu!
Ja pierwszy raz będę grał od nowa trzy czwórki. Na klawie. Powaga. Ej, zasubskrybował. Ej, jutro też chyba będzie live.
No nie, bo jutro jest środa, a w środę nie nagrywamy live'ów.
W czwartki nie robimy.
W środę.
W czwartki.
W środę.
Czwartki.
W środę mówiłeś wczoraj czy przedwczoraj.
Dobra, czyli przenosimy na czwartek. Czyli jutro będzie live. Ej, ty jesteś na live?
Nope.
Jakoś to zmienię przy okazji uzbrojenia. Rusznikarz.
Oh yes, baby. Look my balls, daddy.
Gogo!
Gogo.
Celownik.
Finish him, daddy. Widzowie. W sumie nie mam do kogo mówić, bo tylko jestem, no. Wejdź na live'a.
Po co?
Bo chcecie, by były chociaż dwie osoby.
Tak, to czemu wtedy było aż 10 tysięcy, ha? Ha?
Bo wtedy kłamałem, że mam live'a.
Czekamy na desant. Mamy chwilę na rozgrzewkę.
Czyli nie miałeś 40 tysięcy tego.
O, finish him, finish him, daddy.
Uwaga, wrogi żołnierz.
Boję się. Który chce do mnie?
Ej, paratunu!
O!
Uważaj! Ale ja mam, chłopie, dobrą broń, nie? Ona tak mocno... Wiesz, jak moja broń mocno zadaje, chłopie?
Starczy tego szkolenia. Czas się zmierzyć z wrogiem.
Przemieszczam się tam.
Nikodem!
Cio?
Chłop normalnie pa! Chłopa walniesz 5 strzałami, nie? I nawet jak chłop ma najlepszą tą zbroję i 3 płyty. Daje, nie? Bo 5 strzał i moja broń chłopa już... Mamy skiny?
Battle Royale. Przetrwaj, żeby twój oddział walczył dalej.
Serio?
No.
Oznacz punkt zrzutu dla twojej drużyny. Poprowadzisz ją.
O Boże, musimy wyjść.
Czemu?
Tak, musimy wyjść.
Czemu? Czemu?
No super, no musimy wyjść, bo nie mogę teraz grać na padzie.
No czemu?
Bo musimy wyjść.
Ja. Bo musimy wyjść, to nie odpowiedź.
Wiesz, bo to jest odpowiedź. Teraz możemy grać.
Podgłośnij na maksa, zaufaj mi. On mnie rucha, a ja jestem pucha.
Czemu masz złego karalucha?
Dlaczego ja? Mówię ci, to nie byłem ja. To nie byłem ja. Mówię ci, byłeś moją jedyną nadzieją. Mówię ci, byłeś moją jedyną nadzieją. Mówię ci. Mówię ci. Mówię. Mówię ci. Ej, pobiorę Rec Room. Ej, jutro, dzisiaj klikam Rec Room. Zostawiam na noc włączoną konsolę.
Rekrum to gówno. Rekrum to gówno.
A pamiętasz, jak graliśmy w FNAFa?
W Rekrumanie.
Piosie.
Nie, bo ja nie będę instalował tego gówna.
Aha, bo ty tego, ale w co byśmy mogli jeszcze razem pograć?
Zróbcie rozgrzewkę, póki możecie.
FIFA 22 i w
Niedługo ruszamy.
Nie mam.
Gang Beasts. Gang Beasts to trzeba zapłacić, chyba że jak masz PlayStation Plus, to nie. Znaczy, za PlayStation Plus, jak nawet masz, to płacisz za grę, dostajesz ją na zawsze, jak masz PlayStation Plus, to dopiero możemy razem grać, bo nawet jak masz Gang Beasta i nie masz PlayStation Plusa, to nie możemy sobie zagrać.
Wróg w górę. Wróg pojawił się w okolicy. Koniec treningu. Zobaczymy, na ile się przydał.
Ej, Nikodem!
Co?
Może, ale to może.
Może szerokie i głębokie.
Zainstaluję. Nie, zainstaluję Rekruma, ale musisz mi wysłać gifta za 200 fałdolców.
To powodzenia, że będę miał tyle fałdolców, nie? Bo ja mam tylko 50 fałdolców.
Battle Royale. Przetrwaj, a twoja drużyna. Eliminuj cele, żeby przyspieszyć ten proces.
Dobra, zainstaluję, nie będziesz musiał mi wysłać giftów.
Oznacz punkt zrzutu dla drużyny, żołnierzu.
Bomba.
Uwaga,
Cimy.
O! Lecimy tu, gdzie ja, bo jak tutaj nikt nie poleci, to mały tego bandytę.
Fajna broń. Skibidi dop. Jaki debil znowu tak szybko zginął.
Twój towarzysz wraca do gry.
Czekaj.
Dobra robota.
Ej, jesteś Nikodem?
Wrogi BSP w sektorze.
Nikodem! Nie no, Nikodem ma wylew.
Co?
Czekaj, bo ja wchodzę na PlayStation Network, Boże, PlayStation...
Posiłki w drodze.
Na te gówno, no, gdzie się instaluje gry. Nie wyłączyłem, ale...
Teraz tego nie rób, bo ci będzie ścinać grę. Teraz tego nie rób, bo ci będzie ścinać grę.
Ja tak nie mam, ja tak nie mam.
Serio? Ale zazdro. Ty tu by... Ty chłopie P90 mam.
Dobra, chłopie, jak teraz się załadujesz do sklepu Play, to masz pełen.
A ty!
Raz, dwa, trzy.
Ty mam typa.
Ty. Dobra, lecę!
Chodź.
Aha. Siema. O, ale fajna broń!
Gdzie?
A ja mam ją już.
Chłopie helikopterem co latają. Ole, dostał po głowie. Ty on ma snajpę.
Gdzie?
Nie wiedziałem, że on ma snajpę, nie wiedziałem, że on ma snajpę, ja nie wiedziałem, że on ma snajpę, pomóż.
Oznaczono cele zlecenia.
Jestem koło ciebie.
Ciapek! Ciapek, przywitaj się z Aleksem, bo on cię uwielbia.
Ciapek!
<laughs>
Nadlatuje chmura gazu.
Nad nami wrogi BSP.
Cici.
Jaką, chłopie, ja mam broń, nie?
Ciapek jest... Jezus Maria, nie strasz mnie.
Że ty się zesrasz. Patrz, jaką ja mam broń. Patrz, jaką ja mam broń.
Jaką?
Chłopie, ty się zesrasz.
<gasps> Daj. Proszę, daj. Ej, to jest typ ze snajpą, nie? Ogólnie. Czy zaciął mi grę? Siup. Siup, siup. Przycięło mi głowę w pół, nie?
Ruszajcie do bezpiecznej strefy. Twój towarzysz wraca do boju.
Nie, ja wyłączam live'a, nie?
Dobra robota.
O kur...
To wyłączę, bo...
A! Jezu, jak się zesrałem.